I właśnie o tym świętym Janie chciałem rzec kilka słów w kazaniu. Dzisiaj Ewangelia co prawda mówi o Symeonie, o proroku, jednym z tych mędrców, ukrytych mędrców w Izraelu, któremu Duch Święty obiecał ujrzenie Mesjasza. Święty Symeon wypowiada proroctwo, które brzmi mniej więcej tak, że zamiary wielu serc ludzkich zostaną obnażone właśnie w obliczu Zbawiciela. Człowiek będzie musiał się zdeklarować za Chrystusem lub przeciwko Niemu. Była o tym mowa też wczoraj na kazaniu z racji świętego Szczepana, męczennika. Święty Jan, najmłodszy z apostołów, daleki krewny Jezusa, co wyszło podczas prześladowania cesarza Domicjana. Święty Jan cieszył się wyjątkowym przywilejem. Sam o sobie mówił, w trzeciej osobie co prawda, ale jednoznacznie, że był umiłowanym uczniem. Tym, który był najbliżej Chrystusa, który spoczywał na jego piersi podczas ostatniej wieczerzy. Jan dopuszczony do wielu tajemnic, właściwie do wszystkich tajemnic, które Chrystus za swego życia objawił nielicznym czy pokazał. Jan Święty, który był na górze przemienienia. Jan Święty, który czuwał z Chrystusem w Getsemani, który był świadkiem tego straszliwego zmagania z siłami zła i zmagania, można powiedzieć, z ludzkiego punktu widzenia, z wolą Ojca. Święty Jan, który stał pod krzyżem, jedyny apostoł, który nie uciekł, który nie zdradził Jezusa, jedyny, który się nie rozpieszył jak te owce, kiedy pasterz został uderzony. Krążyły plotki o świętym Janie, że nie zazna śmierci, że będzie tu aż do drugiego przyjścia Chrystusa. I co ciekawe, nigdzie nie ma jednoznacznie wskazanego grobu świętego Jana. Mówią, że w Efezie był biskupem przez długie lata, w Efezie mieszkał z Maryją, swoją matką, ponieważ Jezus ofiarował swoją matkę w opiekę świętemu Janowi. Ale grób świętego Jana budzi kontrowersję. Nie ma jakiejś jednoznacznej tradycji mówiącej o tym, że gdzieś spoczywa. Za prześladowań cesarza Domicjana, <clears throat> kiedy chrześcijanie obudzili się do zupełnie innej rzeczywistości. Wcześniejsze prześladowanie, jak cesarza Nerona, jak to pogonienie chrześcijan z Jerozolimy, to były prześladowania lokalne. To były takie, można powiedzieć, historie, o których się słyszało i czytało w gazetach i słyszało w internecie. Niemniej za cesarza Domicjana przyszło pierwsze wielkie światowe prześladowanie chrześcijan i wielu się zachwiało. To był mniej więcej rok setny po Chrystusie, początek II wieku naszej ery.
Jan był już wtedy starcem, prawie stuletnim. Cesarz Domicjan, jak wielu, wielu sobie współczesnych, bardzo głęboko wierzył w przepowiednie mesjańskie. Nie należy sobie wyobrażać, że religia żydowska czy święte księgi żydowskie były tylko własnością ludu wybranego i właściwie nikt o nich nie słyszał, z wyjątkiem <clears throat> garstki jakichś chłopów i faryzeuszy w Galilei czy w Judei. Nie, one były szeroko, święte księgi żydowskie były szeroko komentowane w całym cesarstwie. Ludzie uznawali za wyraz mądrości znajomość tych ksiąg, szczególnie proroka Izajasza i innych proroków Starego Testamentu. Byli słynni, te księgi były słynne w Cesarstwie Rzymskim. I co te księgi mówiły? Mówiły o królu, który ma przyjść i rządzić całą ziemią. Mówiły o tym, że Jerozolima ma stać się stolicą tego króla, podnóżkiem jego stóp. Cesarz Domicjan głęboko wierzył w proroctwa Starego Testamentu i wierzył i wiedział, że przyjdzie król z pokolenia Dawida. Powtarzała się ta historia, która swój początek czy pierwszy wyraz miała w osobie Heroda Wielkiego, tego złego króla, który wymordował dzieci betlejemskie. Cesarz Domicjan wiedział, że z rodu Dawida przyjdzie jakiś pretendent do tronu, być może cesarskiego, i bał się tego. A zatem przy okazji <clears throat> prześladowania chrześcijan tropił krewnych Jezusa. Takim dalekim krewnym Jezusa był święty Jan, ewangelista. Wszyscy potomkowie z rodu Dawida znalezieni zostali mordowani bez litości. I oto dla świętego Jana przygotowano coś specjalnego. Święty Jan został wzięty do samego Rzymu, pojmany w Efezie, zaprowadzony przez oblicze cesarza Domicjana. I to nie legenda, lecz historia. I tam ubiczowany został wrzucony do wrzącego oleju. Tak by się ugotował tam żywcem w tym oleju. Nic mu się nie stało. Z pomocą Bożą, z opieką swojego anioła stróża wyszedł nietknięty z tej próby. I wtedy cesarz Domicjan się przeraził. Zdał sobie sprawę, że walczy z czymś, co go przerasta. A zatem wysłał świętego Jana na wyspę Patmos. Zesłał go na tą skalistą, jałową wysepkę, jak wielu innych skazańców przedtem i potem, by tam został. Jakby odciąć świętego Jana gdzieś, nie ośmielił się już cesarz podnieść rękę na świętego Bożego, ale postanowił go odizolować. I tam święty Jan miał tą słynną wizję, kiedy sam Jezus Chrystus przyszedł do niego już <clears throat> nie jako sługa, nie w postaci sługi, lecz w postaci Pana i Króla. I oto narodziła się Księga Apokalipsy, o której święty Hieronim mówił, że ile zawiera słów, tyle zawiera tajemnic.
To była ta geneza. Święty Jan jest, można powiedzieć, początkiem czy przedstawicielem tego nurtu mistycznego w chrześcijaństwie. Święty Jan to jest ewangelista tajemnicy Bożej, tajemnicy wieczności Bożej. Święty Jan przedstawiany jako orzeł szybuje wysoko. Słowa, które nam zostawił, są słowami tajemniczymi i pełnymi inspiracji. Księga Apokalipsy jest księgą, która opisuje zarówno stworzenie, jak i koniec świata. Opisuje dzieje Kościoła, jak i wszystkich z nas. Opisuje całą mistyczną rzeczywistość, tak jak jest w niebie. Oczywiście pod przykryciem symboliki i metafory. Niemniej Jan widział niebo, tak jak Mojżesz kilka tysięcy lat wcześniej. Zobaczył rzeczy, które są w górze. I na wzór tych rzeczy zostawił nam opis, Apokalipsę. Święty Jan napisał Ewangelię. Kilkadziesiąt lat po zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa napisał nam Ewangelię, która zadziwia. Niektóre sekty chrześcijańskie, niektóre sekty gnostyckie przyjmowały tylko i wyłącznie Ewangelię świętego Jana. Była tak różna od Ewangelii tak zwanych synoptycznych, że mówili, że tutaj nie może być jakiejś zgody. Jak to jest? Praktycznie dwóch różnych Jezusów przedstawionych. Niemniej tradycja Kościoła i sam Jan byli jednoznaczni. Ta Ewangelia nie jest jakimś nowym Chrystusem, jakąś nową nauką. Nowa nauka jest przeklęta. Jakakolwiek nowa nauka cokolwiek dodaje do objawienia Jezusa Chrystusa, jest przeklęta. Ewangelia świętego Jana jest komentarzem i wytłumaczeniem tego, co jest zawarte w Ewangeliach synoptycznych. Jan, pisząc już co najmniej kilkadziesiąt lat po pozostałych ewangelistach, 20, 30, on już nie chciał powtarzać tego, co zostało w sposób doskonały przedstawione we wcześniejszych Ewangeliach. On skomentował te Ewangelie, on, można powiedzieć, <clears throat> dał im głęboki duchowy sens. I oto treścią Ewangelii świętego Jana jest Eucharystia, jest Najświętszy Sakrament, jest chleb żywy, który z nieba zstąpił. Jest Jezus Chrystus, którego ciała i krwi potrzebujemy, by żyć. Musimy jeść Jego ciało i pić Jego krew, aby mieć w sobie życie wieczne, aby mieć w sobie szansę na dojście do nieba. A co ciekawe, w Ewangelii świętego Jana nie ma momentu transsubstancjacji. Nie ma tego momentu w ostatniej wieczerzy, której Chrystus mówił: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Nie, ale są za to mowy Jezusa. Jest całe działanie Jezusa nakierowane na ten Najświętszy Sakrament. Pokazuje sens tego spożywania krwi i spożywania ciała Pańskiego. Ewangelia świętego Jana jest Ewangelią, która okazuje Boga który jest Słowem odwiecznym. Ewangelia Świętego Jana jest księgą rodzaju, która jeszcze raz zostaje powtarzona i pogłębiona i nadany jej zostaje duchowy sens. Ilekroć słyszymy ten prolog Ewangelii Janowej, po każdej mszy świętej, w całym roku, 364 razy słyszymy ten prolog Ewangelii Janowej, czy przychodzi nam na myśl o Księga Rodzaju? Jak często odnosimy się do początków. Święty Jan mówi o początku, który jest zarówno w przeszłości, jak i w teraźniejszości, jak i w przyszłości. Ten początek dzieje się cały czas w nas. U początku naszego bytu, naszego istnienia było Słowo. Bóg powiedział: stań się. I oto zastało się światło, jako pierwsze światło naszej świadomości, światło naszej duszy zabłysło jasno. Ciemność próbowała pojąć ten wielki cud, pojąć ten cud, jakim jest stworzenie duszy przeznaczonej dla Boga, na wyłączną radość i na wyłączny użytek Boga. Ale ciemność nie pojęła tajemnicy ludzkiej duszy. Próbuje ją zagarnąć, próbowała ją zniszczyć za czasów Adama i Ewy, nie udało się. Ciemność nie pojęła światła. Tym światłem jesteśmy my. Cały prolog świętego Jana mówi tak naprawdę o dziejach naszej duszy, tak można go też zrozumieć. Zgłębiając się w słowa Ewangelii Janowej, poznajemy siebie samych. I nie tylko jak w lustrze, nie przeglądamy się tylko jak w lustrze, te słowa są o nas samych. Czytając Księgę Apokalipsy, ilu z nas odnosi tą Apokalipsę do własnej duszy? Nie tylko do tych wszystkich antychrystów, nowych porządków świata i różnych innych smakowitych kąsków z dziedziny sensacji i apokaliptyki, ale do własnej naszej duszy. To jest opowieść o naszej duszy, o tej wojnie, która tam toczy się od samego momentu poczęcia, ponieważ jest ktoś, kto chce przejąć kontrolę nad nami. Święty Jan zaprasza nas do poznania naszej duszy i naszego duchowego wymiaru. Jest najlepszym z ewangelistów, jeśli chodzi o poznanie tejże. I do tego zachęcam was, drodzy wierni, studiujmy Ewangelię Świętego Jana. Studiujmy listy Świętego Jana, w listy, w których powiedziano wyraźnie, Bóg jest miłością, Bóg jest światłością. W nim nie ma żadnego mroku, żadnej ciemności. To święty Jan, patrząc w Boży blask, przekazał nam tą dobrą nowinę. Studiujmy świętego Jana i zobaczmy siebie samych w historii, którą głosi o zbawieniu, w historii, którą nazywamy świętą. Może ten rok, który nadchodzi, który niesie ze sobą bardzo mało nadziei, tak z ludzkiego punktu widzenia, może ten rok jest takim wezwaniem do tego, by wznieść się ponad ciemność tego świata. To jest tylko mgła gdzieś tam pełzająca nisko przy ziemi. Wyżyny należą do Boga, wyżyny są świetliste. Wznieśmy się na skrzydłach świętego Jana, na tych skrzydłach orlich, ponad ciemności tego świata. Wtedy ten świat zrozumiemy i wtedy ten świat będziemy mogli pobłogosławić, tak jak Bóg sobie tego życzy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.